Witam serdecznie wszystkie wagi dzisiaj w czytaniu na rok 2023. Kochani, życzę Wam w tym nowym roku wszystkiego co najlepsze. Dużo spełnienia, spełnienia marzeń i to, czego Wy sobie sami marzycie, aby się Wam zrealizowało. Tutaj skupię się na takim ogólnym odczycie, co najważniejszego do Waszego życia ten 2023 rok przyniesie, a takie mniejsze odsłony macie co miesiąc na moim kanale. Także zapraszam serdecznie, jak i również na czytania prywatne. No, mamy nowy rok, rozpoczął się, także możemy podejrzeć, co tak właściwie stricte w Waszym życiu się wydarzy, bo pamiętajcie, że to są ogólne czytania. Więc co do ogólnego czytania powracając, ja nie wiem, ale ja tu już mam któryś z kolei znak i może to będzie taki szczęśliwy rok, oby taki dla Was właśnie był, który niesie ze sobą szczęście, spełnienie właściwie marzeń, a szczególnie dla osób, które są samotne. Jeśli jesteście osobami, które poszukują drugiej swojej połowy, jak najbardziej to będzie czas, który Wam może to szczęście ze sobą przynieść. I tak więc, drogie wagi, będziecie miały dużo energii, dużo siły do walki, do zdobywania właściwie gór, a do zdobywania waszych marzeń. Tu możecie planować, no i znowu mam to samo, ja nie wiem, albo mi te karty <laughs> coś już źle mówią, ale ja mam któryś raz z kolei, któryś znak, który może mieć chęć przeprowadzki, który może chęć mieć inwestycji w swoje mieszkanie, w swój dom, czyli coś zmieniać, coś ulepszać, coś naprawiać lub po prostu się przeprowadzać, kupować nowe mieszkanie, inwestować w jakieś właśnie tutaj rzeczy związane z mieszkaniem, z domem. Ale też szykowanie się do uroczystości rodzinnej, więc albo wy będziecie, nie wiem, tak jak powiedziałam, zmieniali stan cywilny, albo może wasi najbliżsi, może dzieci, może ktoś z rodziny i taka uroczystość też będzie tutaj przewidziana w tym roku. Jak i również, tak jak powiedziałam, osoby, które chcą związku, mogą już poznać drugą osobę, która również tego związku chce, wie, na czym polegają związki i czego chce od życia, od drugiej osoby. Uważajcie tylko, aby nie żyć w takiej iluzji, nie okłamywać samych siebie, nakładając takie różowe okulary i mówiąc tak, to jest moje szczęście, pokazując te szczęście wszem i obec, tylko wy do końca go nie będziecie czuć, bo bardziej żyjecie dla innych ludzi na pokaz, niż żyjecie względem siebie. Bardziej Was interesuje, żeby ktoś Was widział szczęśliwych, zadowolonych, nie wiem, pięknych, bogatych, niż tak naprawdę Wy sami jesteście. Bo w taki sposób nigdy nie odzyskacie tego poczucia własnej wartości i zadowolenia. Pierwszy kwartał przyniesie Wam jakieś umowy, jakieś zmiany, być może na drodze zawodowej, ale też może na drodze prywatnej. Choć bardziej bym tu położyła to, że możecie się czegoś uczyć, możecie jakieś szkoły rozpoczynać, jakieś kursy gdzieś tutaj dodatkowe, ale również właśnie pod względem zawodowym. Może będziecie zmieniać pracę lub dostaniecie jakiś awans. Tu trzeba będzie o to troszkę powalczyć, bo to tak od razu nie przyjdzie, no jak nic do naszego życia, o wszystko musimy zadbać i troszkę zawalczyć, bo tutaj widać, jakbyście wchodzili z kimś w taką rywalizację. No i trzeba będzie się do tego po prostu przyłożyć, ale macie dużą możliwość na spełnienie. Drugi kwartał przyniesie Wam zadowolenie finansowe, ale również uważajcie na uzależnienia. Czyli osoby, które z Wami współżyją, czy nie są agresywne, czy nie są uzależnione od czegokolwiek, tak? Nawet od internetu, ale też przyjrzyjcie się sobie, czy Wy nie jesteście już za bardzo od czegoś lub kogoś uzależnieni, bo tu będzie warto w tym czasie się zastanowić, pochylić nad tym, jak to życie Wasze wygląda i czy nie wchodzicie w takie za bardzo, może... No może wiecie co, no bo tak sobie myślę, może to być uzależnienie od alkoholu, ale też może być uzależnienie od drugiej osoby, od partnera, od partnerki. Może nie chcecie czegoś puścić, co powinno odejść. Trzeci kwartał, tutaj są wybory ważne. Warto będzie się zastanowić, w którą stronę Wy w ogóle chcecie pójść. Ale znowu mam taką sugestię kart, abyście przestali oszukiwać sami siebie, abyście spojrzeli, jak wygląda właściwie wasze życie, że ono nie jest takie, jak żeście sobie to wymyślili, jak wy chcecie widzieć. Bo ja mam wrażenie, że bardziej żyjecie w iluzji swojej własnej, którą wytworzyliście, iluzji dla kogoś, iluzji, nie wiem, dla sąsiadów, dla rodziny, dla znajomych, niż w szczęśliwym swoim życiu. Może bardziej bierzecie patrzenie osób trzecich, tak jakby oni chcieli, aby to wasze życie wyglądało, a nie żyjecie tak, jakbyście sami chcieli. Więc to jest taka różnica. Czy wy będziecie zadowalać siebie w tym roku, czy innych? No, wiecie, dla mnie to jest proste, ale tu u was jak się czujecie do tego? Trzeci kwartał roku Również dużo rozmyślania. Finansowo bardzo dobrze, aczkolwiek jak dokonacie złego wyboru, nie do końca może być dobrze pod względem związkowym. Czyli tu z jednej strony macie możliwość, aby w tych waszych związkach zadziało się bardzo dobrze. Macie możliwość na spotkanie kogoś, kto będzie dla was, kto będzie właściwie miłością waszego życia, ale z drugiej strony karty wam podkreślają, że nie do końca wszystko odrobiliście. Albo wleczecie za sobą jakieś stereotypy, którym cały czas podlegacie, albo żyjecie pod czyjeś dyktando. Pod czyjeś dyktando nigdy nie będziecie szczęśliwi, więc dokonujcie wyborów względem siebie. Jeśli posłuchacie siebie, swojego serca, swojej intuicji, to dokonacie słusznych wyborów, będziecie mieli odwagę do tego, aby sobie życie poukładać tak, jak chcecie. Jeżeli będziecie żyć na pokaz, albo będziecie starali się wszystkim innym udowodnić, że jesteście szczęśliwi, to tak naprawdę to życie nie pójdzie tak, jakbyście chcieli. Wy tylko będziecie pokazywać to szczęście, a nie je odczuwać. Karta rady. Karta rady Wam radzi, abyście właśnie poszerzyli horyzonty, czyli poszerzyli patrzenie na życie, na siebie samych. To nic nie musi być tak, jak Was nauczono. Pamiętajcie, że my niejednokrotnie mamy naleciałości. Naleciałości od naszych rodziców, naleciałości wychowawcze. Żyjemy w takiej zaściankowości, którą powinniśmy opuścić. I tu Wam karty mówią, że dobrze byłoby się postawić z perspektywy osoby trzeciej, patrzącej na nasze życie, aby zobaczyć, czy my nie idziemy czasami schematami, które zostały nam przekazane, które zostały na nas wymuszone. Czy naprawdę to życie, w którym żyjemy, jest waszym życiem, czy też nie. Aniołeczki, bratnia dusza. Tak, to jest twoja bratnia dusza. Zobaczcie, możecie spotkać. Ja nie wierzę w bratnie dusze i to też głośno mówię, ale ja zawsze też twierdzę, że tą bratnią duszą nazywamy kogoś, z kim nam się dobrze współżyje, tak? Czy to jest partner, czy to jest przyjaciółka, to jest nasza bratnia dusza, a nie uciekający bumerang, na który musimy wymusić związek, aby był z nami. Więc macie możliwość spotkać w tym roku kogoś, kto będzie dla Was szczęściem. Ale tak jak powiedziałam, wszystko zależy od Was. Jak patrzycie na życie i jak sobie to życie sami układacie. Ja Wam życzę powodzenia i wszystkiego najlepszego.